Sobie zaczynać. Super. Okej, cześć Facebook, jesteśmy na żywo też i na Facebooku. Jeżeli ktoś jest na Facebooku, to też proszę o informację, czy widać, czy słychać, czy wszystko jest ok. A póki co, no to standardowo parę minutek sobie tutaj, no minutek, sekund spędzimy sobie tutaj razem, zanim przejdę do konkretów, no bo wiadomo, po to tutaj jesteśmy, żeby właśnie mówić sobie dzisiaj o różnicy między słówkami intelligente a saggio. I nawet mam bluzkę, która pasuje do tematu. Mamy słówkę, mądrą główkę. Będziemy sobie dzisiaj, tak stwierdziłam, że skoro mamy już trochę takie bardziej konkretne, w sensie mamy już takie konkretne zagadnienie związane typowo z językiem włoskim, no to też będę chciała, żebyście wy się trochę udzielali w komentarzach. Będę Wam po prostu zadawała pytania. <laughs> Sorry, jeśli to słyszycie, to mój kot. Tak, stwierdził, że właśnie teraz będzie się załatwiał. No cóż, no, <laughs> tego nie zaplanowaliśmy. <laughs> Dobra. Ja w ogóle zastanawiałam się, co by tutaj właśnie robić, mówić przez te początkowe minutki. Zastanawiałam się też nad waszymi komentarzami i propozycjami tematów, więc ogólnie cieszę się bardzo, że podoba Wam się ta opcja tych spotkań poniedziałkowych. Mam nadzieję, że tak dalej będzie. I oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek uwagi, to ja zawsze chętnie je przyjmuję, no bo nigdy nie przestanę tego powtarzać, ja też cały czas się uczę. Może nie tego samego co Wy, ale też uczę się innych rzeczy, także każda uwaga jest zawsze, zawsze na wagę złota. Też chciałabym Wam podziękować za komentarze pod dzisiejszym, w szczególności tutaj mówię o Instagram, bo tam było troszkę bardziej aktywnie. Chcę Wam podziękować za komentarze pod dzisiejszym wpisem, pod dzisiejszym postem związanym właśnie z tym, że mam właśnie firmę i jestem i w ogóle bardzo, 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 bardzo dziękuję. I mówicie, że Wam daje kopa, no a takie słowa właśnie mi dają kopa i też wszystkie te prywatne wiadomości, które też dostałam, także jest mi bardzo niezmiernie miło, że też czujecie to samo i też się cieszycie, że to po prostu trwa. Kto nie jest w temacie, to zachęcam i odsyłam do tego właśnie zdjęcia, tak, pod którym właśnie pewne rzeczy opisałam i na końcu jest też no, pewny komunikat, który myślę, że jest ważny, że właśnie żeby właśnie no, na tym <laughs> tak jakby wzorować się, żeby pamiętać o tym, że musimy docenić to, co już mamy. Ale o tym może sobie zrobimy inne spotkanie, bo jak zacznę o tym rozmawiać, to będziemy tutaj chyba godzinę siedzieć, a to chyba nie o to chodzi. Dobra, przejdziemy sobie teraz do konkretów od razu, czyli właśnie do merytorycznej naszej mini lekcji, jeśli chodzi o mądrość. W ogóle pomysł na to troszkę wziął mi się z jednej z lekcji, gdzie właśnie dostałam pytanie, jak powiedzieć, że ktoś jest mądry albo że mądra odpowiedź, tak, że to była mądra odpowiedź, mądre pytanie. I ktoś właśnie sobie przygotował się do tej lekcji i użył właśnie słówka saggio, tak, bo tutaj właśnie mówimy znowu cały czas o tych dwóch słówkach, saggio versus intelligente. I prawda jest taka, że te słówka często faktycznie w tych słownikach internetowych, sprawdzałam w kilku, są tak samo tłumaczone. W sensie wszędzie pojawia się na pewno mądry jako tłumaczenie. W niektórych pojawia się wzajemnie, że jest rozsądny albo rozumny, tak samo też jest i dla jednego, i dla drugiego, więc widząc to, ktoś może pomyśleć, że okej, no to w sumie nie ma znaczenia, czy ja użyję jednego czy drugiego. A prawda jest zupełnie inna. I właśnie będę chciała to dzisiaj Wam dać do zrozumienia. Jeśli chodzi o intelligente, zacznę od tego, bo to jest według mnie troszkę bardziej popularne słówko, może częściej używane w większej liczbie kontekstów, dlatego od tego sobie zaczniemy. Jak sobie wejdziecie na słownik, nie wiem, na przykład na Glosbę internetowy, to w ogóle intelligente, poza tymi tłumaczeniami, które już wymieniłam, ma jeszcze kilka innych. Pojętny, zdolny, zaradny, oczywiście inteligentny, bystry, błyskotliwy, sprytny, więc cała masa przymiotników. I jak tak naprawdę pójdziemy sobie dalej, tak jakby no o krok dalej i wpiszemy sobie w słowniku na przykład sprytny, to nagle się okaże, że w sumie to intelligente jest tak gdzieś na samym końcu. I wcale to nie znaczy sprytny, a sprytny, <laughs> takie bezpośrednie powiedzmy tłumaczenie, no to będzie furbo. Więc tutaj też trzeba uważać na to, co widzimy w słownikach. Ktoś, kto jest intelligente w języku włoskim, to fakt, jest mądry, jest inteligentny. To się zgadza. Na pewno jest też bystry. Ale o co w ogóle chodzi? Ktoś, kto jest inteligentny, to oznacza już po polsku nawet, tak? Sprowadzamy się tutaj też do różnicy między inteligentny a mądry. Ktoś inteligentny ma po prostu zdolność logicznego myślenia. Ma po prostu zdolność tak jakby wyciągania wniosków, zdolność uczenia się, ma bystry umysł, ma zdolność do znajdowania rozwiązań na pewne problemy. Natomiast nie zawsze, niekoniecznie też ta zdolność będzie oparta na wiedzy, jaką posiada. I to jest właśnie ta różnica, bo ktoś, kto jest saggio, to jest ktoś, kto po polsku jest mądry, właśnie rozumny, on po prostu posiada wiedzę i doświadczenie. Najprościej jest sobie to skojarzyć na przykład zdaniem: moja babcia jest bardzo mądra, jest bardzo mądrą osobą, bo osoby starsze no, przeżyły już swoje, nagromadziły doświadczeń, nagromadziły wiedzy, więc to sprawia, że one są właśnie sagge, mądre. Tak samo jeżeli pomyślimy o jakimś mędrcu, o jakimś mentorze, to też są właśnie bardzo mądre osoby, które mają ogromną wiedzę na większe, na więcej lub jedną, przepraszam, w jednej dziedzinie lub w wielu dziedzinach. No i potrafią coś z tą wiedzą zrobić. A ktoś, kto jest inteligentny, po prostu tak, oczywiście może być mądry. To nie jest tak, że jedno wyklucza drugie. Tak? Ktoś, kto jest inteligentny, może być mądry, może mieć też ogromną wiedzę, czyli będzie i jednym, i drugim, ale z drugiej strony to też nie jest tak, że ktoś, kto jest intelligente, koniecznie będzie też saggio, bo po prostu może dobrze sobie radzić, być właśnie sprytnym, być bystrym. Czyli nie wiem, przenosząc to na taki kontekst trochę bardziej codzienny, nie wiem, na przykład w pracy, jeżeli ja jestem bystra, w sensie takim, że szybko się uczę, jestem w nowej pracy na przykład i robię rzeczy totalnie nowe dla mnie, to jeżeli ja jestem intelligente, no to dość szybko nauczę się tych nowych umiejętności, które są ode mnie wymagane na tym stanowisku. A jeżeli jestem saggio lub saggia, jeżeli oczywiście odniosę to do siebie, do kobiety, no to w sumie niekoniecznie ja nabędę szybko te nowe umiejętności, bo fakt, że ja mam dużą wiedzę taką teoretyczną, wcale nie musi się przekładać na to, że ja szybko coś opanuję, bo to są całkiem dwa różne rzeczy, dwie różne cechy, które oczywiście w niektórych osobach są połączone, no bo ktoś może być i to, i to. Cwaniaczek do inteligentnego może być w sumie też, tak? Niektóre <laughs> osoby, no na pewno, żeby być cwanem, trzeba być inteligentnym, no bo Jeżeli ktoś cwany nie byłby inteligentny, no to tym samym nie byłby cwany, no bo jak miałby wymyślić ten sposób, dzięki któremu coś, no, by cwaniaczył, tak? Więc tutaj faktycznie pod tym kątem, dlatego w słownikach pojawia się też to znaczenie sprytny, bystry, błyskotliwy, no bo faktycznie, jeżeli ktoś jest sprytny, bystry, błyskotliwy, no to też jest inteligentny. Ale znowu, to też nie działa w obie strony. Jeżeli ktoś jest inteligentny, no może są różne rodzaje inteligencji też, nie? Więc tutaj właśnie trzeba uważać. Więc pytanie do Was, tak? Jak sobie już tutaj, mam nadzieję, troszkę rozróżniliśmy rzeczy. Jeszcze tutaj dopowiem takie stałe wyrażenia i tak dalej, ale to za chwilę. Pytanie do Was. Jeżeli chcę powiedzieć, że mój pies jest bardzo mądry, to którego słówka powinnam użyć? Saggio czy intelligente? Tak? Czyli dokończcie proszę zdanie, jak jesteście, to napiszcie w komentarzu, czy powiem il mio cane è molto saggio, czy il mio cane è molto intelligente. Jak myślicie? Co będzie bardziej sensowne, biorąc pod uwagę to, co powiedziałam dotychczas? Tak, intelligente było związane ze zdolnościami, było związane z naszą umiejętnością czegoś, ze zdolnością, a saggio było bardziej związane z wiedzą, doświadczeniem, tak? Czyli jak mam mądrego psa, no to on raczej nie będzie miał dużej wiedzy i doświadczenia. Ciężko w ogóle mówić o doświadczeniu, tak? Oczywiście one też nabywają pewnie jakieś doświadczenie, ale tak, zdecydowanie powiem, il mio cane è molto intelligente. Z kolei jeśli chodzi o na przykład sowę, mądrą głowę, to jak myślicie? W ogóle tak dla wiedzy nawet, <laughs> jeśli chodzi o sowę, po włosku to jest il gufo. I nawet ciekawy jest fakt, że dźwięk, który wydaje sowa, to jest gufare, a to ma całkiem inne znaczenie. Jeśli ktoś wie, to piszcie jakie. A jak nie, no to będzie to jako ciekawostka na kiedy indziej. Saggio, tak jest. Il gufo będzie saggio. Dokładnie. Bo właśnie w tym powiedzeniu, tak, jak ktoś jest mądrą głową, jak jest sowa, tak, sowa mądra głowa, no to to jest właśnie ktoś, kto ma duże doświadczenie, kto ma dużą wiedzę, jest w stanie też coś mądrze nam doradzić. Okej. Jak macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie, a póki co to ja przejdę teraz właśnie do takich gotowych wyrażeń, które często się używają właśnie i z jednym, i z drugim słówkiem. Na przykład wszystko to, co jest związane ze sztuczną inteligencją, jakieś takie właśnie różne systemy, telefony, czyli te smart TV, smart coś tam, tak, wszystkie takie mądre domy i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście no faktycznie po polsku często się używa słówka smart, nie inteligentny, chociaż czasem spotkałam się też z inteligentnym. To właśnie we włoskim zawsze będziemy też używali intelligente. Oczywiście też w niektórych, nie wiem, jak między młodymi osobami powiemy o un sistema di smart, nie wiem, o la casa smart, no to będzie wiedział, o co chodzi. Ale istnieje w języku włoskim też właśnie określenie poprzez casa intelligente. Tak samo macchina intelligente, jeśli chodzi o jakieś maszyny inteligentne, albo sistema intelligente, czyli jakiś system, który na przykład się uczy. Wiem, że to dla niektórych to jest taka czarna magia i abstrakcja, no ale tak ogólnie też jest, że właśnie trzeba tutaj użyć zawsze intelligente. Inne rzeczy, inne sytuacje, powiedzmy, w których użyjemy intelligente, to są takie sytuacje, w których, tak jakby, nie wiem, dla skojarzenia wymyśliłam dobrze powiedziane. Czyli na przykład jak mamy mądrą odpowiedź albo mądre pytanie, to to będzie mądra odpowiedź, to będzie una risposta intelligente, mądre pytanie una domanda intelligente, może być mądre rozwiązanie, czyli una soluzione intelligente, albo mądra uwaga, un'osservazione intelligente. Te wszystkie wyrażenia, jak coś, to wypiszę też potem na blogu, bo tak jak mówiłam też ostatnio, no to te powtórki tak jakby trafiają na bloga z małą notatką, więc jak coś, to jeżeli nie wyłapaliście od razu, no to po prostu tam znajdziecie też te wyrażenia. Tak, czyli to są wszystkie właśnie takie sytuacje, w których coś jest faktycznie mądre, bo prowadzi do jakiegoś rozwiązania na przykład. Tak, jeżeli jest jakaś cenna uwaga, un'osservazione intelligente, no to to jest faktycznie taka bystra, no błyskotliwa, tak? To od razu też daje nam jakiś wynik. Natomiast jeśli chodzi o saggio, to możemy to użyć w takich troszkę innych sytuacjach, na przykład una decisione saggia, dobra decyzja, mądra decyzja, bo jeżeli ja mam jakiś problem i zastanawiam się, co zrobić, czy to zrobić, czy to zrobić, no to faktycznie raczej będę chciała tutaj oprzeć to na mojej wiedzy. Oczywiście może być una decisione intelligente, bo jeżeli właśnie mamy jakąś decyzję, która jest sprytna, która była dobrym zagraniem, no to wtedy faktycznie powiemy una decisione intelligente. Ale jeżeli opieramy naszą decyzję na wiedzy, na doświadczeniu, na jakichś tam konsekwencjach też, które może wywołać wybranie A lub B, no to raczej powiemy, że to jest una decisione saggia.
Tak samo na takiej samej zasadzie właśnie podwójnej może być też rozwiązanie. Una soluzione saggia. To też może być tak, bo rozwiązanie może być mądre, niekoniecznie właśnie sprytne, ale po prostu mądre. Więc wtedy to jest po prostu saggia. Tak samo bardzo często możecie spotkać wyrażenie le parole sagge, czyli mądre słowa. Oczywiście słowa inteligentne, no też mogą być, aczkolwiek słowa w języku włoskim przynajmniej raczej częściej spotyka się jak już to wyrażenie le parole sagge, czyli na przykład il direttore ha detto molte parole sagge. Dyrektor powiedział dużo mądrych słów. Albo ha preso una decisione saggia. Podjął mądrą decyzję. Z drugiej strony, wracając jeszcze do intelligente, możemy powiedzieć, że kujonka z klasy zadaje mądre pytania. No to wtedy co? Którego użyjemy? Intelligente czy saggio? Tak? Czyli domandy będą jakie? Pamiętacie? Kto śledził, kto aktywnie słuchał, to też jest bardzo ważne w nauce. O tym może też kiedyś sobie porozmawiamy, nie wiem, jak myślicie, chcecie? O, Patka widzę, że w międzyczasie odpisała, że gufary to jest zapeszać. Dokładnie tak. To jest coś takiego, więc to w ogóle nie ma nic wspólnego z dźwiękiem, jaki wydaje sowa, ale w potocznym języku też jak najbardziej jest to używane. Więc macie też ciekawostkę. Okej. O, i tutaj mamy właśnie, tak, czyli wracając, jeżeli mamy mądre pytania, to już widzę sprzeczność. Niektóre osoby piszą saggio, niektóre piszą intelligente. No właśnie, co będzie lepsze? Będzie lepsze słówko intelligente. Bo jeżeli pytanie jest una domanda intelligente, to było właśnie też jedno z tych wyrażeń, które podałam wcześniej. Pytanie raczej będzie inteligentne, nie może być mądre. Tak przynajmniej też w języku włoskim. Una domanda saggia, no okej, teoretycznie mogłaby być oparta na wiedzy, no ale częściej faccio domande intelligenti. La secchiona della classe fa domande intelligenti albo da risposte intelligenti, czyli takie, które są prawdą, są też tak jakby wynikają z jej logicznego myślenia. Pamiętajmy to, co powiedziałam na początku.
Że inteligencja ogólnie, nawet jak sobie zobaczycie w definicji jakiegoś tam słownika, to w ramach tak jakby którejś tam definicji znajdziecie, że inteligencja to jest zdolność logicznego myślenia, zdolność wyciągania wniosków. A żeby zadawać pytania, które są mądre, lub żeby dawać odpowiedzi, które są mądre, my musimy logicznie myśleć. To jest tak jakby ciąg przyczynowo-skutkowy. Więc w tym przypadku raczej będą to domande intelligenti. To jest bardziej sensowne po prostu. Ok. Jeśli chodzi o część merytoryczną, to tyle. Mam nadzieję, że tutaj dość jasno wyraziłam te różnice. Jeżeli oczywiście macie pytania, to zarówno teraz możecie jeszcze zadać, jeszcze będę tutaj przez chwilę, no bo też ogólnie jestem. Jeżeli macie też jakieś inne pytania niezwiązane z dzisiejszą lekcją, no to też oczywiście jestem do dyspozycji. Natomiast nawet po transmisji, wiem, na Facebooku na pewno będę mogła odpisywać na jakieś komentarze, na Instagramie chyba nie, bo w ogóle nie będzie już chyba tej możliwości. Także jak coś, to Instagram przerzućcie się na Facebooka potem, gdybyście chcieli jeszcze po zakończeniu coś zobaczyć. Także ja teraz czekam na pytania. A jeszcze co mogę Wam powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć, że jest pewna nowość u mnie, która dzisiaj się pojawiła na blogu, na stronie poprostupowłoski.pl. A są to notesy. Notesy, których okładki ja osobiście projektowałam i możecie sobie też, no, na Facebooku będzie w komentarzu link do sklepu, a na Instagramie możecie przejść przez linki w bio ewentualnie i tam przejść po prostu na stronę i to zobaczyć. Są to notesy takie ze spiralką i będą rozmiaru A5. W tej chwili są w przedsprzedaży, bo zamówiłam je i czekam na nie, a będą one wysyłane w przyszłym tygodniu. Także jeżeli chcecie notę z włoskim akcentem, a wiem, że chcecie, bo już kiedyś o to pytałam i <laughs> bardzo dużo osób właśnie chciało takie coś, więc właśnie wzięłam się za to w pierwszej kolejności i właśnie one są już gotowe. Na razie w małym nakładzie. Zrobiłam 5 okładek, każdy zamówiłam w nakładzie 20 sztuk, żeby w ogóle sprawdzić, czy faktycznie tak jest, no bo często jest tak, że faktycznie w ankietach jest super odzew i super wszystko, a potem przychodzi co do czego i nie zawsze to jest takie fajne. Domi, te zeszyty mają 60 stron, są 60-kartkowe, formatu A5, czyli to nie jest akurat ten, bo to jest taki inny, co mam za Seko, ale to jest taki wymiar. Jakby to porównać z A4, Zaraz mam tu książkę z Progetto na przykład. To różnica jest taka, jeśli kojarzycie. Progetto jest w formacie A4, czyli takim standardowym, powiedzmy, kartkowym, taki jak, nie wiem, papier z ksero, a to jest po prostu trochę mniejszy, czyli taki wygodny format, jeśli chodzi o noszenie też zawsze przy sobie. I w środku będą kartki w kratkę o grubości takiej jak ksero lub troszeczkę może takiej bardziej, no, troszkę grubszej niż taki zwykły papier kserowy. A dlatego będzie tak, że no, będzie tak dlatego, że zależy mi na jakości. Ja bardzo lubię zeszyty, bardzo lubię takie rzeczy i na pewno będę z nich korzystać. I zależy mi na tym, żeby to były bardzo dobre jakościowo rzeczy, tak jak wszystko inne. No i też będą produkowane w Polsce. Ta pierwsza partia będzie tutaj w Lublinie produkowana akurat, więc też wszystko dzieje się lokalnie. <laughs> Mówię to tylko dlatego, że wiem, że niektórym osobom zależy na tym, żeby kupować lokalne produkty, a nie jakieś tam sprowadzane, także tylko dlatego o tym mówię. Więc jak coś, to zapraszam. Przedsprzedaż jest na stronie poprostowłoski.pl. Jak tam wejdziecie, możecie też wejść od razu na poprostowłoski.pl/sklep i odszukać właśnie w gadżetach zeszyty. Jak nie, no to na stronie głównej to jest. W najbliższych dniach też będę informowała o tym i wrzucała linki. W sumie na Instagramie też pewnie wrzucę linka, ewentualnie jeśli będziecie chcieli, to mogę tam w tych linkach moich to po prostu umieścić i będzie wygodniej. I przedsprzedaż trwa, dopóki nie otrzymam produktów oczywiście, a to jest tylko i wyłącznie dlatego, że przedsprzedaż służy do tego, żeby właśnie już tak jakby zaklepać sobie, zarezerwować swój egzemplarz, ale ja nie jestem w stanie Wam tego od razu wysłać, bo właśnie jeszcze fizycznie ich nie dostałam. W momencie, gdy dostanę już je, będę miała fizycznie u siebie, no to oczywiście ta przedsprzedaż się skończy i one będą wysyłane od razu po składaniu zamówienia. Także no, to chyba tyle. A mam nadzieję, no, na przyszły tydzień już powinnam je mieć, w poniedziałek, więc jak będziecie chcieli, to mogę Wam je potem na żywo pokazać. Będzie fajnie. Okej. Chyba tyle. Nie widzę żadnych innych pytań. Chyba że coś jeszcze macie, to piszcie. Jutro zapraszam na bloga, będzie powtórka, będą notatki też z tej lekcji. I zapraszam do kolejnych lekcji. I może sobie wybierzemy taki temat może mniej gramatyczny, mniej związany ze słownictwem. W tym tygodniu mieliście wybór też z włoską szkołą, w sensie systemem szkolnym we Włoszech i sporo osób na to głosowało, jednak ta inteligencja i mądrość miała więcej głosów, więc nie wiem, zaproponuję może jeszcze raz ten temat.
I jeżeli on wygra w ankietach, no to oczywiście go sobie, no porozmawiamy sobie o tym. To mógłby być też fajny temat, żeby porozmawiać o tym po włosku w ogóle, więc jakbyście chcieli, to też jest taka możliwość, tak? Sobie to zrobimy. Pamiętam o tej propozycji z ubiegłego tygodnia, żeby te live'y były też po włosku. Także okej. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do śledzenia <laughs> dalszych działań, dalszych słówek, dalszych lekcji. No i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Ciao!